Startujemy na ulicy Pomorskiej, biegniemy plantami, bulwara, bulwarami, przez kładkę Bernatka, a kończymy na placu Bohaterów Getta.
Generalnie dwa w jednym, fajna inicjatywa i wydaje mi się, że warto takie rzeczy po prostu propagować.
No, w tym roku nam dopisała frekwencja i mamy pięćset osób.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
W tym roku drugi raz poprawiłam wynik o prawie pięć minut, także jestem bardzo zadowolona. Świetna atmosfera biegu, bardzo fajnie.